Hmm, co? Opie do Lidla o ci, ci i psy. Moim wózem. Mm, a! A, no co się stało? Co to było? Ej, co to jest za duża kiwera? Hmm, hmm, pójdę strzelić. Hmm, tylko jak ty im się strzela? Gap. O, o, ale to... O, to o, przez te wczorajsze pączki. Puh. Ła, moja główka. No nie no. Ty masz iść. Ty masz... Po, pójść F. Spianę na angurkę. Po helikopter. O, o, gdzieś utknąłem. O, żyję. Nie no, to jest tu przeklęte. Nie, już mam dosyć. Chowam się. Szybko, szybko skoczę. No, teraz to zrozum. Nie przeszkadzaj mi, kiedy jadę po Oli, do Oli i Lidla po pączki i po o, o, o chipsy, okej? Okej. Więc ja jadę dalej. Ała, znowu dostałem od ciebie. Wywalam cię. Tata świnka jest potężny. Teraz się już stąd nie dostaniesz. No teraz pójdę po pączki i, i, i po o, o chipsy do Oli i dla więc na.